Kiedy mowa jest o tak zwanym ostrzeżeniu, trudno nie pomyśleć o Garabandal, małej hiszpańskiej wiosce, która stała się słynna dzięki wizjom swoich wizjonerów. Opisali oni to nadprzyrodzone wydarzenie ze szczegółami, wspominając nie tylko o cudzie, ale także o karze, która miała mu towarzyszyć. Jednak istnieją aspekty tej przepowiedni, o których wiele osób nie wie. Są inne objawienia, mniej znane, ale równie poruszające, które wprowadzają nowe i niepokojące elementy, nigdy nie wspomniane w Garabandal. Conchita, jedna z wizjonerek, opisała ostrzeżenie jako zjawisko niebieskie, przypominające zderzenie dwóch gwiazd, intensywne światło, które oświetli ludzkie sumienia, pozwalając każdemu zobaczyć swoją duszę tak, jak widzi ją Bóg. Jednak w Garabandal nigdy nie mówiono o możliwych fizycznych konsekwencjach tego wydarzenia na Ziemi. Co ciekawe, inne proroctwa sugerują, że to kosmiczne zjawisko może być związane z upadkiem asteroidy, co wykracza poza zwykłe duchowe oświecenie. Prowadzi nas to do niepokojącego pytania, czy to ciało niebieskie mogłoby rzeczywiście uderzyć w naszą planetę, powodując zniszczenia na wielką skalę? Podczas gdy Garabandal nie porusza tego scenariusza, przepowiednia, którą dziś omówimy, przedstawia znacznie mroczniejszy i bardziej szczegółowy obraz. Ujawnia ona na przykład, które kraje będą najbardziej dotknięte i w jaki sposób. Jeśli ten temat Cię interesuje, zapraszam do refleksji i podzielenia się tą informacją. Prosty gest, taki jak lubię to, może pomóc w rozpowszechnieniu tego przesłania. Z całego serca dziękuję za uwagę, a według ojca Michela Rodrigueza, który ogłosił podczas konferencji 27 czerwca 2024 roku, ostrzeżenie jest bliżej, niż sobie wyobrażamy. Być może zaledwie kilka miesięcy dzieli nas od tego wydarzenia. Bliskość tego wydarzenia potwierdzają nie tylko ojciec Michel, ale także ojciec Olivera i Luz de Maria, którzy uznają autentyczność przekazów ojca Michela jako pochodzących z nieba. Wszyscy trzej twierdzą, że znają dokładną datę wydarzenia, ale nie mogą jej ujawnić publicznie. Jednak przesłanie otrzymane przez Luz Amparo Cuevas 11 lutego 1982 roku w El Escorial dostarcza imponujących szczegółów na temat tego, co ma nadejść. W tym objawieniu Matka Boża Bolesna ostrzegła: Moje dzieci, módlcie się na różańcu, bo ma on ogromną moc. Módlcie się szczególnie za biskupów, kardynałów i arcybiskupów, bo wielu z nich stało się agentami zniszczenia, bardziej politykami niż sługami bożymi. Moja córko, nalegam na nawrócenie Rosji, bo jej wpływy przeniknęły do mojego kościoła, korumpując biskupów, kardynałów, arcybiskupów, a nawet księży. Niszczą to, co święte, nie zdając sobie sprawy, że zbliża się wielka kara. Matka Boża kontynuowała.
Kara będzie oznaczona przez gwiazdy zderzające się z Ziemią, powodując dewastację na globalną skalę. Asteroida Eros będzie widzialnym znakiem dla całej ludzkości. Będzie to straszny moment, moja córko, kiedy świat wyda się być w płomieniach. W ciągu zaledwie kilku sekund wielu będzie pragnęło śmierci, tak wielki będzie horror. Nawet sprawiedliwi to zobaczą, ale nie zostaną dotknięci. Jednak wielu zginie z powodu uderzenia, a deszcz ognia spadnie na ziemię, powodując trzęsienie ziemi. Będzie to coś niewyobrażalnie przerażającego. W obliczu tego objawienia Matka Boża zaprasza nas, abyśmy szukali schronienia pod jej opiekuńczym płaszczem. Zachęca nas, abyśmy zjednoczyli nasze głosy w modlitwie, mówiąc: Uwolnij nas od wszelkiego niebezpieczeństwa. Amen. To przesłanie, przekazane Luz Amparo, podkreśla centralną rolę asteroidy Eros w przyszłych wydarzeniach, łącząc zarówno oświecenie sumień, kiedy każdy zobaczy swoje grzechy, jak i karę fizyczną, która przyniesie katastrofalne konsekwencje dla planety. Ta dwoistość, duchowa i fizyczna, znajduje głębsze wyjaśnienie w tak zwanej przepowiedni misji Io-Eros. Według tego objawienia boski plan rozwinie się w trzech połączonych ze sobą kosmicznych fazach. Pierwsza faza będzie miała za protagonistę Io, jeden z księżyców Jowisza, znany z intensywnej aktywności wulkanicznej. Wszystko zacznie się od serii burz słonecznych o niespotykanej dotąd skali, które wpłyną na cały Układ Słoneczny, ale będą miały szczególnie dramatyczny wpływ na Io, wywołując wydarzenia, które zmienią bieg historii ludzkości. Wulkaniczny księżyc Io, znany z nieustannej i ekstremalnej aktywności, przejdzie dramatyczną przemianę. Zwykle jego erupcje są napędzane przez siły grawitacyjne Jowisza, ale wydarzy się coś niezwykłego. Aktywność wulkaniczna nasili się do niespotykanych poziomów. Wulkany Io, już najbardziej gwałtowne w Układzie Słonecznym, wybuchną z tak kolosalną siłą, że zmienią samą chemiczną strukturę Księżyca, uwalniając nieprawidłowe ilości pierwiastków, takich jak hel i jod. To wewnętrzne zaburzenie spowoduje niestabilność orbity, zmieniając jej trajektorię w sposób nieodwracalny. Krytyczny moment nastąpi, gdy kometa, pozornie podążająca przypadkowym kursem, ale w rzeczywistości kierowana przez boską siłę, zderzy się z Io. Uderzenie będzie tak gwałtowne, że rozbije Księżyc, wyrzucając jego żarzące się szczątki w różnych kierunkach w całym Układzie Słonecznym. Niektóre z tych fragmentów uderzą w Ziemię, powodując pożary, zniszczenia i chaos w różnych regionach. Wśród miejsc najbardziej dotkniętych w tej pierwszej fazie będą Cancun, Caracas, Brazylia, Peru, Falklandy, Islandia, Ghana, Paryż, Oslo, Rzym, Szwecja, Belgrad, Dresia, Sudan, Rosja i Nepal.
Jednak najbardziej znaczącym wydarzeniem będzie zderzenie dużego fragmentu Io z asteroidą Eros, tworząc niebieski krzyż na niebie, długo oczekiwane ostrzeżenie, przepowiedziane w Garabandal. Druga faza, zwana Eros, będzie jeszcze bardziej wstrząsająca. Kolizja między Io a Erosem nie będzie jedynie niebieskim spektaklem, ale wyzwalaczem serii globalnych katastrof. Trajektoria Erosa zostanie drastycznie zmieniona, kierując go na niebezpieczne zbliżenie z Ziemią. Chociaż nie dojdzie do bezpośredniego uderzenia, bliskie przejście asteroidy wywoła zjawiska naturalne o dewastujących proporcjach. Trzęsienia Ziemi o niespotykanej skali, gigantyczne tsunami, a nawet zmiana osi obrotu Ziemi będą niektórymi z konsekwencji. Ponadto fragmenty zarówno Io, jak i Erosa spadną na planetę, uderzając z większą intensywnością w obszary takie jak Toronto, Stany Zjednoczone, Kuba, Haiti, Jamajka, Caracas, Cusco, Rio de Janeiro, Szwecja, Oslo, Niemcy, Paryż, Szwajcaria, Włochy, Tunezja, Kair, Sahara, Kreta, Irak, Iran, Izrael, Kanał Sueski, Półwysep Synaj, Somalia, Nowe Delhi, Himalaje, Laos, Rosja, Seul i Morze Sydney. Będzie to kara dla ludzkości, która odrzuciła Boga i pozwoliła, by zło rozprzestrzeniło się jak nigdy dotąd. Tymczasem demony zwiększą swoje wpływy, a chaos ogarnie świat na skalę globalną. Gdy astronomowie wykryją nadchodzące zagrożenie, światowe mocarstwa połączą siły w desperackiej próbie zapobieżenia katastrofie, wystrzeliwując pociski przechwytujące, a nawet głowice nuklearne, aby odchylić lub zniszczyć asteroidę. Jednak te próby wynikające z ludzkiej arogancji okażą się daremne, a nawet szkodliwe. W odniesieniu do tych nieudanych wysiłków ojciec Adam Skwarszyński podzielił się niepokojącą wizją. Tutaj, w tym samym miejscu, gdzie teraz siedzę, byłem świadkiem trzęsienia ziemi spowodowanego uderzeniem asteroidy w ziemię. Jego słowa odzwierciedlają poczucie bezsilności wobec wydarzenia, które wykracza poza ludzką kontrolę, wzmacniając ideę, że los ludzkości leży w rękach znacznie potężniejszych sił. W tamtym czasie ten dom nawet nie istniał w planach architektonicznych. Na jego miejscu znajdowała się tylko piwnica ze sklepieniem kolebkowym pokryta ziemią. Siedziałem tam, w tej podziemnej przestrzeni, gdy poczułem gwałtowne trzęsienie, które wstrząsnęło całą strukturą. Wstrząsy były tak intensywne, że wydawały się zagrażać samym fundamentom budynku. Wtedy z bliska zobaczyłem meteor zbliżający się do ziemi jak góra ognia. Dwie rakiety zostały wystrzelone w próbie odchylenia go, ale zawiodły. Meteor kontynuował swoją nieubłaganą trajektorię. W trzeciej wizji byłem świadkiem momentu uderzenia.
Meteor nadchodził ze wschodu, świecąc jak świetlista kula, która przyćmiła nawet światło dzienne. Pamiętam, jak skuliłem się w kącie, ogarnięty przerażeniem, podczas gdy ciemność otaczała wszystko wokół mnie. Wahania były tak silne, że sufit się zawalił, a betonowe schody pękły. Po trzęsieniu ziemi musiałem wspinać się przez gruz, aby dotrzeć na wyższe piętro i zobaczyć, co zostało z zewnętrznego krajobrazu. Trzecia i ostatnia faza tego apokaliptycznego scenariusza odnosi się do proroctwa o 3 dniach ciemności, być może jednego z najbardziej znanych na świecie. Po przejściu Erosa Ziemia zostanie spowita sztuczną nocą. Pyły i toksyczne gazy uwolnione przez uderzenia i kataklizmy utworzą nieprzeniknioną barierę wokół planety, całkowicie blokując światło słoneczne. Porównując objawienia z Garabandal z tymi z misji Io-Eros, widać, że oba opisują niezwykłe wydarzenie niebieskie, ale z różnymi naciskami. Podczas gdy Garabandal podkreśla duchowy aspekt ostrzeżenia, misja Io-Eros szczegółowo opisuje fizyczne konsekwencje na Ziemi. Możliwe, że te wydarzenia są odrębnymi etapami tego samego zjawiska. Najpierw duchowe ostrzeżenie, symbolizowane przez zderzenie Io i Erosa na niebie. Następnie kara fizyczna, gdy fragmenty uderzą w ziemię. Warto zauważyć, że w niedawnym przesłaniu z 8 lutego 2025 roku Bóg Ojciec ostrzegł: ciało niebieskie przybędzie wcześniej niż wam powiedziano. To stwierdzenie jest kluczowe, ponieważ sugeruje, że asteroida Eros, początkowo przewidywana na zbliżenie się do Ziemi w 2056 roku, może przybyć znacznie wcześniej. Według przepowiedni misji Io-Eros, uderzenie fragmentów Io odchyli Erosa od jego pierwotnej trajektorii, przyspieszając cały łańcuch przepowiedzianych wydarzeń. Ale kiedy to wszystko się wydarzy? Istnieją znaki zapowiadające bliskość ostrzeżenia, a jeden z nich, już przepowiedziany w Garabandal, już się spełnił. Pozostaje nam być czujnymi na kolejne wskazówki, przygotowując się na to, co ma nadejść. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTubie. Włącz powiadomienia, klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.